Panie Macieju, wie pan, co pan tu robi, prawda?
Nie wiem, a co?
Zabiłeś ją?
Co, słucham?
Pytam się, czy zabiłeś swoją sąsiadkę. Zabiłeś swoją sąsiadkę, czy nie? Pytam się!
Nie będę odpowiadał na żadne pytania bez adwokata. Poza tym chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
Coś panu pokażę.
Możesz...
Panie Macieju, nagranie z monitoringu. To pan?
Takich osób jest tysiące na ulicy.
Pytam, czy to pan?
Nie.
Widzę, że jest pan nawet tak samo ubrany. Nadal pan twierdzi, że potrzebuje pan adwokata?
A słyszałeś kiedyś o sztucznej inteligencji?
Dobrze.
Poza tym chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Nie powinieneś w ogóle mnie przesłuchiwać, bo wszedłeś tu z nią.
Posłuchaj. Jestem u siebie. Jestem policjantem. Mogę nosić przy sobie. Powiem tak, jeżeli będziesz współpracował, ten granat, kolego, to jest kolejna rzecz, która cię obciąża. Znaleźliśmy go przy tobie podczas przeszukania. I co? I co? Dalej chcesz adwokata? Pytam się. Dalej chcesz adwokata? To łap! <laughs>
Zapraszamy, drodzy Państwo, na rozmowę. Piotr Mróz.
Takie wiecie, z życia wzięte.
Tak. To nie było reżyserowane.
Tak.
Nie było scenariusza. Ale czy będzie granat o granacie, czy będziemy mówić? Przekonajcie się Państwo.
Do zobaczenia.